W nas jest coś, co woła o równowagę. Ciało czuje, gdy dusza jest zmęczona. Umysł krzyczy, gdy serce krwawi w milczeniu. Dbając o zdrowie, nie chodzi tylko o wizyty u lekarzy, psychologów czy w kościele. Dbanie o zdrowie to głęboki akt miłości własnej i czci dla Boga, który powierzył nam to ciało, ten umysł i tę duszę jako żywe świątynie. Może w naszym pośpiechu zapominamy, że nasza siła nie rodzi się tylko z tego, co jemy lub myślimy, ale także z tego, co pozwalamy zakwitnąć w naszym wnętrzu. Dziś zamknij oczy na świat i otwórz spojrzenie duszy. Posłuchaj, bo to Jezus mówi do twojego serca. Módlmy się. Synu mój, córko moja, dziś przychodzę, by szepnąć do twojego ducha. Zatroszcz się o siebie. Dbaj o ciało, które ci powierzyłem. To cenny instrument, który cię niesie, który ci służy, który cię podtrzymuje w codziennych bitwach. Dbaj o swój umysł, ten ogród, w którym rodzą się myśli, mogące cię podnieść lub zniszczyć. A nade wszystko dbaj o swoją duszę, ten niewidzialny skarb, w którym mieszkam i w którym pulsuje już wieczność. Nie proszę Cię o doskonałość, proszę Cię o miłość. Miłość przy przebudzeniu, gdy Twoje ciało jeszcze jest ciężkie. Miłość w myśleniu, gdy Twój umysł błądzi po burzach. Miłość w wierze, nawet gdy Twoja dusza jest zmęczona czekaniem. Jestem w każdej komórce Twojego ciała. Jestem w spokojnym oddechu, który ratuje Cię przed rozpaczą. Jestem w myśli, która prowadzi Cię z powrotem do nadziei. Jestem w cichej wierze, która się nie chwieje, nawet gdy wszystko wokół się wali. Dziś proszę Cię, dotknij swojego serca i poczuj. Jestem tutaj. Dotknij swojego umysłu i uwierz. Odnawiam Cię. Dotknij swojego ciała i pamiętaj, podtrzymuję Cię. A teraz Jeśli Twoje serce czuje to wezwanie, napisz w komentarzu tylko jedno słowo. Odrodzenie. Tak, napisz. Odrodzenie. Bo każda troska, która zaczyna się dzisiaj, jest początkiem nowego czasu. Ja leczę Twoje ciało, rozświetlam Twój umysł i obejmuję Twoją duszę. Ale potrzebuję, abyś szedł ze mną, krok po kroku, z wiarą, z miłością, z troską. Synu mój, córko moja, Ty jesteś moim żywym cudem, a ja, Twój Bóg, nigdy z Ciebie nie zrezygnuję. Amen.